Ho, ho, ho. Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. No, przy okazji świąt mieliśmy odcinek z gwiazdorami, czyli Mercedesami. No to teraz będziemy mieć odcinek z chińskimi, niemieckimi samochodami, które Mercedesami nie są. No to wiadomo, głównie będzie BMW, ale będzie też jeden rodzynek z kilkoma kółeczkami. A tutaj mamy taką piąteczkę na dzisiaj przygotowaną. Mieszanka tanich, najtańszych takich premium modeli chińskich i średniaków. Zaczniemy od tych najtańszych. Do niedawna byłoby to DCT. Teraz mamy Shadow i mamy BMW 850 CSI. A o tym, że to nie do końca jest Shadow, no to będzie nam świadczyło tutaj pudełeczko, na którym jeszcze mamy Diecast Team, a tu mamy te BMW. Całkiem fajne BMW w cenie mniej więcej premki Hot Wheelsowej, może minimalnie tańsze. Mamy plastikowe światła z przodu i z tyłu, mamy nieźle zrobiony wydech, lusterka z wkładami, bardzo fajne felgi, takie jak powinny być, oczywiście gumowe opony, spód nie najgorzej, jak to w DCT, a teraz Shadow mamy skręcane. Tak przy okazji to Shadow wygląda na to, że przejął i DCT i GCD, czyli firmę robiącą takie porządne średniaki chińskie. Teraz obie firmy mają produkty pod nazwą Shadow. No i co tutaj jeszcze ciekawego jest z tym BMW? A no tak jest ciekawostka, że zobaczcie, tutaj mamy, a może włączę doświetlenie, mamy dźwignię do podnoszenia lamp. To widzieliśmy już prawdopodobnie, jeżeli ktoś oglądał przy niektórych modelach Tomiki. Ale widzieliśmy to też przy jednym z modeli chińskich. Różnica jest taka, że tutaj każda z dźwigni jest odpowiedzialna za swój reflektor. Więc możemy mieć podniesione obydwa.
No, coś nam ta ostrość lubi uciekać dzisiaj. Albo możemy zrobić, jak to by było całkiem prawdopodobne w takim starym modeliku, czyli że tylko jedna będzie otwarta, jedna zamknięta. A z której strony chcemy, to sobie zamykamy lub otwieramy. No, niestety jest to dosyć trudne do zamknięcia, najłatwiej jest przez naciśnięcie. No ale mamy bardzo fajny model niezbyt często widzianej BM-ki, ale to nie jest jedyny. Ponieważ zaraz Wam pokażę, mamy kolejny model BMW, też od Shadow, czyli od dawnego DCT. No i ten drugi model, powiem Wam, że jest troszkę kontrowersyjny. No, mamy identyczne praktycznie opakowanie jak przy 850, tylko tu mamy M5, E60. No oczywiście żaden z tych modeli nie jest licencjonowany i prawdopodobnie to tutaj zaowocowało tym, że kilka dni temu dostałem maila z AliExpress, że tutaj wykryto jakieś problemy z prawami do własności. Najprawdopodobniej BMW się tutaj przyczepiło, bo zobaczcie, że czy na tym mieliśmy? A mieliśmy nawet napisane BMW na rejestracji, tak jak tutaj. Nie wiem, czy to chodzi o ten <laughs> napis, czy o całokształt. No ale ta M5, zostałem poinformowany, że no tu są jakieś problemy. Przepraszam, ale jestem przeziębiony. Z prawami autorskimi i że jeżeli chcę, to mogę się skontaktować ze sprzedawcą. Wtedy odeślę samochód, oni mi zwrócą pieniądze. No, średnio mi się chce kombinować. Ja z tego modelu jestem zadowolony. Zobaczcie, nawet mamy logo BMW tutaj na piastach, na środku. Felkę. Jak na taki taniutki, bo to jest też z tych najtańszych modeli, do Polski z wysyłką prawdopodobnie poniżej 10 euro to by kosztowało. No, ile to tam w złotych by było. Zobaczcie, dwukolorowa tapicerka nawet w środku, plastikowe światła z przodu i z tyłu, gumowe opony, realistyczne felgi, mamy nawet instalację przeciwoblodzeniową z tyłu na szybie. No, bardzo sympatyczne, takie wyjściowe, taniutkie chińskie modele. Chociaż, tak jak mówiłem, bezlicencyjne. O, zobaczcie, tutaj już jest różnica. Myślałem, że tutaj w ogóle źle ta naklejka, nie, tu coś czarnego wkleili. Tu już nie mamy DCT, Diecast Team, mamy Shadow.
No, ale tych BMW mamy jeszcze dwa. Teraz będzie firma, która dla mnie jest zupełnie nieznana. Jest to pierwszy mój model z tej firmy i mamy tutaj BMW 2002, ale to nie jest zwykłe, to jest Alpinka. Firma Jungxing, <laughs> cokolwiek to znaczy. Oczywiście też nie ma mowy o żadnej licencji. <coughs> Przepraszam. No ale mamy całkiem sympatyczny model. Troszeczkę droższy od DCT czy teraz obecnych Shadowów, ale w bardzo fajnym wykonaniu. Ta Alpinka naprawdę mi się podoba. Zobaczcie, że nawet wycieraczki to nie jest po prostu coś namalowanego. To jest oddzielny element. No chociaż gdybym miał się przyczepić do czegoś, to te wycieraczki powinny jednak być na szybie, a nie na metalowym elemencie. No ale to taki drobiazg już. Mamy bardzo fajne malowanie, mamy oczywiście realistyczne koła, gumowe opony, plastikowe światła z przodu i z tyłu. I ten tył bardzo, bardzo fajnie wygląda. Zobaczymy, czy bez doświetlenia będzie lepiej. Nie, bez doświetlenia nie jest lepiej. Mamy wydech zrobiony i to też bardzo fajnie. Lusterka. Bardzo ciekawy modelik. One są dostępne w różnych wersjach kolorystycznych. To samo dotyczy tych wcześniejszych BMW. Jednej z moich ulubionych BMW. No ale została nam jeszcze jedna BMW alpejska. No i ta to już nie jest taki najtańszy, czy tak jak ta 2002. To już jest średniaczek i to porządny średniaczek od firmy Mortal. W dodatku w wersji kombi. No, mamy klasycznie rysuneczek BMW i klasycznie nie mamy tutaj licencji. No to niby, że jest delikatny, chociaż to chyba jak ktoś ma problemy z tym, że nie ma licencji, to niech sobie łyknie i zapomni. A my przechodzimy do modeliku. No, w porównaniu do tych trzech wcześniejszych, no to tutaj nie ma wątpliwości, że tu już jest wyższa klasa.
Model w teorii limitowany, w praktyce no to bym taki pewien nie był. Mortal robi też te samochody BMW E36 w wersji nie Alpine, ale zobaczcie, jak to pięknie jest zrobione. Światła. Światła to każda z części reflektora jest oddzielnie wykonana. Plastikowe są nawet kierunkowskazy tutaj. Mamy światła przeciwmgielne, które wyglądają... No być może też są tutaj jakieś... Tak, też są plastikowe wkłady. Mamy bardzo fajnie zrobiony pakiet aerodynamiczny. Od boku bardzo fajne koła, oczywiście gumowe opony. Tył też plastikowe światła. I tu mamy bardzo, ale to bardzo fajny model E36 BMW, w dodatku wersja Alpina B8 i wersja kombi. Wersje kombi BMW no nie są tak częste, chociaż ostatnio nas nawet Hot Wheels rozpieszczał E30 w Touringu, która była w wersji przerobionej do M3, takiej skustomizowanej. A tutaj mamy, no nie BMW, ale skoro robię już odcinek o tych niemieckiej chińszczyźnie, która do mnie ostatnio dotarła, no to nie może zabraknąć także tego Rhino Model Audi 100. W ostatnim czasie to nie jest jedyne Audi 100, które mi wpadło w kolekcji, bo dorwałem także Matchboxa z kupetką. No i tutaj miałem wielki dylemat, powiem Wam szczerze, przy zakupie, ponieważ jak zwykle są różne wersje kolorystyczne. Najbardziej odpowiadałaby mi prawdopodobnie czerwona, ale czerwona nie miała tych kultowych kołpaków. Czerwona miała alusy, a ja najbardziej jak kojarzę Audi z tamtego okresu, to właśnie z tymi kołpaczkami. No i tutaj co mamy? Mamy wycieraczki, mamy ładnie zrobione światła plastikowe, łącznie z kierunkowskazami. Mamy tablicę rejestracyjną, lusterka. Z tyłu też światła świetnie zrobione, plastikowe.
Dla mnie jest to jeden z takich bardziej kultowych samochodów normalnych, które mogłem widzieć, kiedy byłem młodym krasnalem. Tak, kiedyś coś takiego miało miejsce. No a teraz mogłem nabyć do kolekcji coś tak szampańskiego i szampańsko się przy tym bawić, chociaż no tutaj też gdybym miał się coś przyczepić, to ta instalacja przeciwoblodzeniowa z tyłu to jest o kategorię wyżej w skali, powiedziałbym, że 1,43 co najmniej. No ale to takie czepianie się krasnala, żeby nie było, że tylko pięknie ci Chińczycy wszystko robią, choć bez licencji. No zobaczcie, z boku też mamy kierunkowskazy i logo nawet na tym zielonym, co ja mówię, zielonym, czarnym, plastikowym elemencie. No to tyle by było Chińczyków niemieckich w tym odcinku. A jak Wam się podobają? Czy któryś z tych Was by zainteresował? No i to wszystko w tym filmiku. Życzę wszystkiego najlepszego. Oby ten nowy rok toczył się świetnie. No i dodam, że niedługo podam już konkretne informacje odnośnie konkursu. Nie, nie zapomniałem. Już nawet wpadłem na tą metodę, jak prawdopodobnie będziemy wybierać zwycięzców, ale o tym niedługo. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i cześć.